Siemano mordy w kolejnym odcinku na kanale. Jest to bardzo szybki odcinek, bo chcę wam powiedzieć o trzech konkursach, które są oczywiście u mnie na Instagramie. Jeżeli nie masz Instagrama, załóż go, zaobserwuj, bo na 13 tysięcy osób na Instagramie będzie wydana mapka. Jak widzicie, brakuje do wydania mapy bardzo, ale to bardzo mało. Też na Instagramie odbywają się Q&A, jestem aktywny, możecie do mnie napisać z jakimś problemem z farmingowym, ja wam zazwyczaj odpisuję, jeżeli umiem go rozwiązać, także Instagram to jest tak naprawdę podstawowy środek komunikacji aktualnie ze mną. Ale do rzeczy. Co można wygrać w konkursach? Są trzy konkursy, w każdym jest do wygrania 100 zł, 100 zł, 100 zł, czyli może wygrać 3 osoby. Jeżeli będziecie mieli, nie wiem jakie szczęście trzeba mieć, to może nawet jedna osoba wygrać te trzy konkursy, albo nawet i dwa. Ale to nie wszystko. Ze względu na to, że można sobie wybrać, na przykład jeżeli nie chcecie 100 zł, możecie sobie wybrać grę właśnie gdzieś w limitach 100 zł, może troszeczkę więcej, może to być farming, mogą być to jakieś dodatki. To jest po pierwsze. Po drugie, możecie sobie wybrać na przykład za 100 zł jakieś doładowania do gry, które ja wam kupię, do waszej ulubionej. Nie wiem, w co gracie, tam wam po prostu to doładuję, to będziemy pisać już o tym na Instagramie. Możecie sobie wybrać jakąś klawiaturę, myszkę, czy tam różne duperele takie gamingowe, na przykład do 100 zł, które wam kupię i zapłacę za dostawę. W tym konkursie też oczywiście do kwoty 100 zł. I ostatnia rzecz to jest nabór do grupy VIP. Oczywiście trzeba było płacić za to, a wy jeżeli weźmiecie udział w konkursie i wygracie, możecie też się zdecydować, że chcecie na przykład dołączyć do grupy VIP, gdzie są niewydane mody, gdzie są niewydane mapy. No i mapa, która będzie tutaj, będzie tam też przedpremierowo. Wszystkie moje save'y, wszystkie mody tam oczywiście się znajdują. Co trzeba zrobić w tym konkursie, żeby już tak to wszystko wyjaśnić? Po pierwsze, każde zdjęcie trzeba polajkować, czyli klikacie dwa razy na zdjęcie. Po drugie, trzeba obserwować mój profil. A po trzecie, najłatwiejszą sprawą jest wszystko przeczytać, co tu jest napisane. Czyli akurat tutaj jeszcze musicie zaobserwować Diablo, bo jest to ze współpracy. Czyli jeszcze trzeba skomentować każdą fotkę, żeby brać udział w losowaniu. Jeżeli nie skomentujecie, po prostu ja was wtedy nie mogę wylosować, bo program was nie będzie tak jakby łapał. Ostatnia sprawa to oznaczyć mój profil na relacji. Jeżeli ktoś to umie robić, no to spoko. Jeżeli nie umiecie, to tutaj będzie teraz taki filmik z telefonu. Oczywiście musicie to zrobić już na telefonie, ten ostatni punkt, bo na komputerze po prostu tego się zrobić nie da. No i co? Dziękuję za uwagę, tak naprawdę krótki filmik pokazowy, tu jeszcze macie tą ostatnią część, a ja już się z wami żegnam i bierzcie udział w konkursie, bo myślę, że wygrać można naprawdę dużo i to aż 3 osoby, albo nie wiem, jak jesteś mega fartowny, no to może nawet w dwóch wygrasz, także no, na razie.
No to tak, oczywiście musicie być na swoim Instagramie, no bo to jest jednak podstawa. Tutaj macie coś takiego jak twoja relacja, przytrzymujecie, dodaj do relacji. Robicie jakieś tam zdjęcie, przykładowo słuchawek, przykładowo, nie wiem, waszego monitora, czegokolwiek. No i tutaj macie takie AA, klikacie to oczywiście. No i moi drodzy, co? No wpisujecie sobie małpa Michal Heros, dopisek. Zapraszam, oczywiście dajecie, klikacie wyślij do i udostępniacie do twojej relacji, nie bliscy znajomi, tylko twoja relacja. I mi zostaje się tylko pożegnać i życzyć wam powodzenia z konkursem. Na razie.